Szanowni Państwo, witamy w wieczornym wydaniu informacji EUTV. Mamy dziś dla Państwa coś specjalnego. Przesłanie Rady Stanów Unii Europejskiej na temat ogromnego projektu infrastrukturalnego realizowanego obecnie w stanie Niderlandy. W każdym budynku mieszkalnym znajdą się różne typy mieszkań: na sprzedaż, na wynajem i komunalne. Chcielibyśmy, żeby osoby o różnym pochodzeniu społecznym mieszkały razem, a nie izolowały się w gettach dla bogatych czy ubogich. Bardzo ważną wartością jest też dla nas wspólnota. Zorganizujemy szereg projektów i inicjatyw, które sprawią, że mieszkańcy danego budynku zintegrują się w działalności dla wspólnego dobra. Za przykład mogą tu posłużyć ogródki owocowo-warzywne do wspólnej uprawy, które znajdą się na dachu każdego budynku mieszkalnego. W Eutopii obowiązuje całkowity zakaz poruszania się samochodami osobowymi. Rekompensuje to świetnie rozwinięty transport publiczny oraz sieć ścieżek rowerowych. Węższe jezdnie pozwalają nam na zbudowanie szerszych chodników z dużą ilością zieleni. Eutopia jest też w pełni neutralna pod względem emisji dwutlenku węgla, a elektryczność pozyskuje w 100% z odnawialnych źródeł. W Eutopii stawiamy na największą możliwą decentralizację w procesie decyzyjnym. Najwięcej decyzji podejmowanych jest na poziomie osiedli, gdzie każdy mieszkaniec ma swój głos, w następnej kolejności na poziomie dzielnicy i dopiero na koniec na poziomie miasta. Mimo że Eutopia jest miastem ultranowoczesnym, to jednak nie zapomina o swojej przeszłości. W Eutopii przykładamy ogromną wagę do konserwacji zabytków, a czasem wręcz rozbudowujemy stare dzielnice o budynki architektonicznie jak najbardziej zbliżone do tych historycznych, by przyciągnąć do nich zarówno turystów, jak i naszych mieszkańców. Te historyczne dzielnice są centrum intensywnego życia kulturalnego Eutopii. Jednak każde osiedle posiada też swoje domy kultury, gdyż chcemy w jak największym stopniu zbliżyć sztukę do ludzi. Eutopia ma zielone serce. W samym jej centrum znajduje się rozległy dziki park, a także bardzo przestronny, zadaszony ogród botaniczny, który zaspokaja potrzebę kontaktu z naturą również w deszczowe i zimne dni. W całym mieście znajdzie się też szereg kameralnych placyków i skwerów służących do odpoczynku i integracji mieszkańców.